Cześć kochani, tu Olga Bielska. Dziś chcę Was zaprosić na kolejne nieodpłatne warsztaty online, podczas których wykonamy taką oto nietypową kartkę. Nietypową z tego względu, że jest to wersja w kształcie koperty i jest tak skonstruowana, że zawartość wyjmujemy i tutaj mamy miejsca na życzenia. Może to być zaproszenie, może być to bardzo fajna kartka na wiele okazji. Jest, myślę, bardzo efektowna. I jeżeli macie ochotę ze mną zrobić taką kartkę, zapraszam Was na nieodpłatne warsztaty online do grupy Warsztaty z Olgą Bielską w środę o godzinie dwudziestej drugiej i tam wykonamy sobie właśnie od podstaw taką kartkę, kopertę, co należy sobie przygotować, żeby pracować razem ze mną. Ja wykorzystam piękne papiery od ScrapAndMe, kolekcja Nice Moments i oprócz tej kolekcji będą to także wycinanki również z tej kolekcji Nice Moments oraz listeczki takie jasno-zielone również od ScrapAndMe, moje ulubione. Linki do wszystkich materiałów zamieszczę również w wydarzeniu, które utworzę. Dodatkowo potrzebujecie także dwie kartki na wykonanie bazy, bazy koperty i oczywiście tej części wyjmowanej, więc dodatkowo jeszcze dwie kartki. U mnie to jest gramatura dwieście czterdzieści sześć, sznurek i oczywiście kwiatki z foamiranu. Wszystkie osoby, które udostępnią to wydarzenie o kopercie trzy D, otrzymają ode mnie także dostęp do kursu na kwiatki, które widzicie tutaj. Na wszystkie kwiatki, czyli takie malutkie, śliczna mała różyczka, taki biały kwiatek, takie mniejsze. I te wszystkie kwiatki zrobimy sobie we wtorek. Będzie to kurs w zamkniętej grupie i osoby, które udostępnią to wydarzenie, otrzymają dostęp do tego kursu nieodpłatnie. Jeszcze raz przypominam, możecie pracować na dowolnych papierach, ale jeżeli byście chcieli wykonać taką samą pracę jak ja, to polecam Nice Moments od ScrapAndMe. A dziś już żegnam się z Wami. Zapraszam serdecznie we środę lub też we wtorek. Cześć!